Za ostrzeżenie mnie.
Gdzie to jest? Jej, święte drzewo urosło, zobacz!
Wiem.
<laughs> Zostaw je!
O matko, jaki fail.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Smok. Jesteśmy teraz na Skyblocku. Takim prawdziwym Skyblocku, a nie takim sztucznym, co dostajecie lawę i wodę, więc
Are you fucking kidding me?
Edge'owi teraz odpieprza, a nie taki sztuczny, że robicie generator i jakieś tam gówienka.
Ja odpieprzam.
Więc dobra, mamy tutaj wyjście. Pokażę wam, jak to z zewnątrz wygląda. Jest to całkiem fajna wyspa, na której jesteśmy teraz z Edge'em i będziemy się po prostu budować. Będzie tak jakby taka miniseria nowa. I Edge się zajął farmą i dobrze, bo już tutaj umieramy z głodu. Dosłownie.
Ja idę się zabić.
Aha, sam. Widzę cię.
Nagraj moje samobójstwo, gdziekolwiek jesteś.
Dobra.
Nie no, piękna jest ta wyspa.
Skacz, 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 skacz. Dobra, już za późno.
Just do it.
W każdym razie mamy 48 piachu. Haha. To jest święta sadzonka. Piecyk i ten, no tutaj Edge zrobił jakieś tutaj coś. Workbench. O, znalazłeś tam, gdzie była ta trzcina?
Tak.
Fajna.
Wrzuciłem to do skrzynki.
Dobrze.
Jest piecyk.
Wim. Dobra, pójdziemy teraz na poszukiwanie jakiegoś cave'a fajnego. Tylko tu jest pełno zombiaków, innych takich.
A to czekaj, to zrobię nam po mieczu, to przy okazji zdobędziemy jakieś jedzonko na zombiakach.
Ty, właśnie, ja też co zrobię miecze.
Ja nam zrobię już.
Nie. Ja z kojbla zrobię.
Łap. Ja ci właśnie dałem z kobla.
Tak? Ja nic nie mam.
No to łap, bo przeszedłeś obok.
Lol, skąd wziął się ten mieczyk, co?
No, ciekawe, nie?
No, dobra, chodź. Dzięki za mieczyk. Idziesz? Idziesz, dobrze. No to co tam u ciebie, Edge? Bo mi nie pozwalasz opowiadać na odcinku.
Przepraszam.
Co tam u ciebie?
U mnie nic. Dzisiaj będę miał prawdopodobnie cały dzień na nagrywanie.
Aha, no to się cieszę.
A jak tam zapowiadasz może jakieś serie na sierpień?
Tak, Beatlesów będziemy grali. Alien Swarma nie będzie. Miał być, a nie będzie.
O nie.
Wiesz dlaczego?
Czemu? Nie masz Steama.
Mam Steama, tylko jest jakiś błąd mi wyskakuje. Ja nie chcę tego znowu pobierać. Dużo miejsca na dysku zajmuje. Chyba sobie usunę całkowicie.
Wow, wow.
LOL, ale cofka była! O, jesteśmy obok tego bajorka z sugarcane'ami, fajnie. Gdzie my w ogóle poleźliśmy?
Zrobiliśmy duże kółko.
No to chodź, przecież z tamtej strony jest ten cave. LOL. A my gdzieś tu poleźliśmy. Fajnie, że tutaj tyle bajerek z wodą jest, to ładnie wygląda.
No ale szkoda, że zwierząt nie ma.
No, to jest właśnie minus. Ciekawe, czy tu też można spawnery chociażby kupować. Fajnie by było, tak jak na tamtym. Tutaj jest ten cave, którego szukamy.
Gdzie?
Tu.
Tylko nie spadnij w brzebaść. O, tam jest węgiel. Ja idę węgla.
No co ty? O, a ja znalazłem żwir. Dobrze, jestem. Żelazo mam.
Za tobą jest creeper.
Gdzie? A no, o fuck. Nie, zginę! A nie.
Idzie do ciebie. O, a tam jeszcze niżej jest ząbek i widzę żelazo.
Dobrze. No, ja nie widzę, wiesz?
A, no to teraz już wiesz, że tam jest.
Fuck! Ej, gdzie? Nie! Ej, ja tu zginę! Jedno serduszko! Spieprza! Nie, ale lag jest! Ej, jest lag! Nie! Nie! O, żyję.
Zginąłeś czy żyjesz?
Żyję. Chyba że jest lag okropny.
Nie, dobra, nie ma laga, widzę, że żyjesz.
Ej, ale ja jedzenia nie mam, ja mam jedno serduszko, nie? Fuck.
Rozumiem twój ból.
To wiesz, jak na hardkorze jakimś, kurde, tylko nie mam węgla na pochodnie też.
Na hardkorze bez hardkora.
No.
Ja mam jeden węgiel.
Hardkorzymy. Mi się na pochodnie przydał.
O.
Ja mam tutaj zejście niżej, ale się tam boję schodzić, bo jest ciemno i nie ma węgla.
Czekaj, ja tam do ciebie idę i pójdę tamtędy, bo do ciebie idzie chyba kolejny szkielet.
Dobra.
Wow! Mogłeś powiedzieć, że tu jest taki spadek.
Ej, fajnie tu. I tu jest takie zejście jeszcze niżej. Ja bym tam chętnie poszła. Lawę widzę.
Tak, czekaj, chodź tędy, bo tu...
Tam. Daj mi ten węgiel, proszę cię.
Łap. A daj mi kobla.
Masz wszystko, co mam.
Dobra, ja tam idę na dół, jak chcesz. O, redstone i żelazo. O kurczę.
Tak?
Nie podchodź, bo tu jest ryzykowna robota.
Dobra. O, redstone, hehe.
Dobra, to ja pójdę w tą stronę. A tu jest nicość, okej.
<clears throat> Okej, cztery żelazo.
Dobra, ja mam jeszcze 6, mam 10.
Masz 6 żelaza?
Ach. No, wykopałem tam też, gdzie było. Co mówiłeś, że widzisz żelazo.
A, tam. Nie, ja tu jeszcze niżej widzę żelazo.
Okej, ja idę, gdzie słyszę zombiaka. Aż się proszę o śmierć, nie?
No. Taki tam fetysz.
O, znalazłem cave'a jakiegoś, tylko czy on tu jest? Nie, to jest jak gdyby takie przejście małe nad nicością. Poczekaj. Ty, ale tu fajnie. Ładnie tu wszędzie jest. Poczekaj, tu u góry coś może być, bo jest tam... Poczekaj, ja się boję tutaj. Węgiel, węgiel mam!
O kurde. Naturalna pułapka.
I mam więcej piasku jeszcze. I to taki, wiesz, latając w powietrzu.
To jest właśnie naturalna pułapka.
Mhm. Dobra, dużo węgla tu mam, bardzo dużo.
Ja też tu mam dużo, tylko że pewnie większość spadnie.
A ja mam, wiesz, bezpieczne miejsce. Dobra, zbieram ten piasek.
O, żelazko.
Tylko trochę, bo nie chce mi się już tego.
Jak te wyspy zajebiście od dołu wyglądają.
No, zajedwabiście, hehe. Mam 8 węgla. Muszę pochodnie dorobić. Dobra, ja się tu boję skakać. Okej, jest dobrze. Idę tam do ciebie, jeśli pozwolisz.
Możesz, tylko zobaczymy, czy dojdziesz.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Na dole?
Fuck!
Spadłeś?
Nie, creeper.
A, okej.
Ale się na dół. I tu creepery nie wybuchają chyba.
Tak? O, to fajnie, bo to strasznie by było brzydko, gdyby powybuchał. A jesteś po drugiej stronie?
Tak.
Też idę. Tam żelazo przegapiłeś.
Wiem, bo tam po prostu nie schodziłem.
A ja idę właśnie tam. Na dół. Mam nadzieję, że mnie tam nic nie zadziega, albo teraz mnie nic nie zestrzeli, bo by wszystko spadło.
Właśnie jest niestety bardzo dużo szansa.
No.
Bo tu się dużo mobków kręci.
A tam jest duży pokój taki, widzę, fajny. Ciekawe, czy są takie dungeony, spawnery jakieś, czy jakieś coś.
Prawdopodobieństwo jest małe, ale jest.
No. Mam nadzieję, że są. Takie fajne by było. Dobra. Jestem, teraz muszę zejść na dół, nie dając się zabić.
Ile masz żelazka?
6, tak jak było. A zaraz Diaksa mam!
Ja mam 10.
Chyba mam diaksa, poczekaj. A nie, dobra, wydawało mi się.
Złoto?
Nie, oczy Endermana. <laughs> Ale no z daleka to tak wygląda.
Pamiętasz przed chwilą na Wallsach, jak mówiłeś, że masz diaksa, a to była ruda złota?
No, ale później była ruda diaksa.
No, a wiesz, że tutaj można kupić diaksa za 25?
Dwie nawet. Lol, a po ile się sprzeda jakieś inne rzeczy?
Nie mam pojęcia.
To tanio strasznie chyba. <gasps> Nie! Is home, is home, szybko! Jest, dobra. Ale zginąłem, ale byłem na is home'ie. Przynajmniej będę miał pełne te, wiesz. Dobra.
Ok, ja to mam.
Fuck, szkielet, szkielet, szkielet.
A słuchaj, jak będziesz do mnie szedł, to weź piecyk.
No. Piecyk, dobra. Odłożę tylko te cenne itemy.
Piecyk. O kurde, mam tu coś, co ty kochasz najbardziej.
A wezmę to. Złoto.
Złoto.
Hehe. Dobra, pójdę tamtędy, którędy przyszliśmy. W tamtym.
Tak!
Dobra. Okej.
O kurczę, lawa, prawie wpadłem. Ja nienawidzę, gdy światło lawy się buguje i nie widzisz tej lawy do końca praktycznie.
Tak? Już jesteś przy lawie? A. Ej, źle znowu poszedłem w tamtą chyba powinienem, z tego co pamiętam. Bo tu będzie sugarcane, tak? Zaraz. Czy nie? Czy to będzie cane?
Możliwe. Nie wiem, jak poszedłeś.
Poczekaj, zaraz zobaczę sobie. Tak, to jest sugarcane, czyli w tamtą stronę. Dobrze. Okej, i już prawie. Tylko 99 graczy jest więcej przecież. Lol. Kłamią nas. Jest zejście. Gdzie to trzeba jakoś oznaczyć tej pochodnią oznaczę na razie. Fuck, spadłem. Dobra. A tu nie... Aha, bo to było to. Dobra. Idę tam do ciebie.
Ja się teleportuję na homa.
Okej.
A, zebrałeś ten piecyk.
Tak, wziąłem, bo mnie prosiłeś.
Mi mniej więcej chodziło o stworzenie nowego, ale spoko.
No i nie miałem kobla. Dobra, słyszę tej szkieleta. Fuck.
Zabiłeś jakiegoś szkieleta?
Tak, mam strzały.
A kość?
Niestety nie.
Dobra, to ja tu teraz sobie pochodzę po powierzchni i poeksterminuję moby.
O, tam jest creeper. Fuck, już do mnie strzelają.
O matko, zaraz wracam.
Jakiś snajper tutaj. Snyper. Hehe. Dobra, prawdopodobnie będę miał kość. A, spadłem coś. Nasza kość spadła. Fuck, dwa creepery, dwa! Ej! Wybuchnie? Chyba nie, wybuchnie. Wybuchnie, powinien wybuchnąć. Poczekaj. Ale lagi. A nie, nie wybuchnie.
Wybuchnie? Powinien wybuchnąć, tak. Wybuchnie. Co? A to jakieś dziwne. Patrz, jak się...
One nie wybuchają, nadymają się, ale nie wybuchają.
A, to dobrze.
A, dobra, ja mam jeszcze tylko 3 minuty i muszę spadać.
Dobrze. Szkoda, że idziesz, ale...
Ale będę później. Fuck, jedno serduszko i szkieleta. Szkielet mnie zabił.
Czyli creeper to nie zagrożenie, tak?
Nie.
Dobrze.
Jedynie darmowy XP Pro.
Ej, ale to ja nie mam już drewna na pochodnie. O kurde, to już jestem udupiony.
Ja tam na dole chodziłem bez pochodni.
Szkielet. Też idę teraz. Fuck, a tu jest nic coś, ja tu nie chcę. Muszę przepalić sobie żelazo na kilof.
Dostałem dwie kości.
To jak ja to zrobię? Już ja drewna nie mam. Mądry jestem, kurde. Giń. A ja mam jedną. Hehe.
Z trzech zboży wypadły mi dwa nasiona.
To słabo. No i co, nie ma tu?
Z trzech zbóż. Ile już trwa ten odcinek?
Nie wiem. Czy... Ale tu dziwnie tu jest. Ej. A tu nic nie ma? Tu nic więcej? Ja tu byłem przed chwilą, co ja robię? A, muszę się przekopać tam. O kurde, ale mnie gardło boli. Ty widzę coś tu.
Światełko na końcu tunelu.
Nie, właśnie nic nie widzę.
O, stary, zgadnij, co dostałem.
Co?
Ziemniaczka.
Fajnie.
Od zombiaczka.
Kurde, nic nie widzę. Jest tam jakieś wyjście na świat czy coś? Ja, ej, ale tu nic... No ciemność, ciemność. <gasps> Jezu! Ale się przestraszyłem, kurde! Kopiesz w ciemności i tu nagle ci tak od góry creeper spada, nie?
Udało się wyszedł.
I od tyłu, od tyłu, od tyłu! O fuck! Ej, on...
Przecież one ci nic nie zrobią.
No dobra, w sumie. Tylko będą syczeć, tak? Cię strasznie od tyłu.
Tak. O!
Ej, ciastko dostałem!
O! Dzięki, dzięki konsolo.
Ciastko dostałem.
Ja też. Konsola mi dała. Hey you, yeah you, here, take this cookie. Free cookie.
To jest Enderman.
A, dobra, przygotowałem żelazny mieczyk, dwa żelazne mieczyki i dwa żelazne kilofy.
Złoto, złoto jest. To się tepaj do mnie. I pochodnie weź, weź drewna mnóstwo, bo ja nie mam.
Muszę naścinać.
Wiem, jak sobie oświetlę tutaj, o. Wiem. Jest rozwiązanie jakieś zawsze.
Kończymy zaraz jakoś tak?
Tak, tylko chcę to złoto wykopać.
Czekaj, wykopię to nam drewno. Ile? Kurwa, wykopię drewno, przepraszam.
Nie przeklinaj.
Jestem teraz na odwyku.
<laughs> Jak Norbert.
Ile potrzebujesz drewna?
No ile dasz? Ciekawe, czy tu w ogóle są diaksy.
Są.
Są?
Gdzieś na wyspie musi być.
To fajnie. Po ile się sprzedaje?
Diaksy się sprzedaje za ósemkę, a kupuję za 25 w jednym ze sklepików, który widziałem.
Lol. To się nie opłaca chyba, nie?
To zależy, jak się na to patrzy.
W sumie.
TP, A, Smok 6240.
Ach, redstone, dobra. T, P, A, C, C, E, P, T, H.
Och.
Chodź tu, tam jest piecyk.
<clears throat>
Tutaj.
Tak. O.
Dobra, też węgiel. Znaczy ten, drewno. A, masz kilof. A, dobra, to nie muszę. O! Też dostałeś cookie?
No, przecież... O!
Fajnie.
Double... O, kolejne!
No mówię. Dobra, idę po to złoto. I będziemy mogli kończyć.
Wiesz, że to jest redstone.
No ale tu jest złoto. Masz pochodnie?
No.
Fuck.
Kurde, weź spójrz. Jak ja się w pierwszym odruchu przestraszyłem. Co, słodziaku, co się tak na mnie jopisz?
Jest. Co ty tak sykasz? Syka.
To nie ja! To Klipuś.
Wiem. Nie! Zestrzeli mnie! Mam mało HP! Nie! Edge, mam półtorej serduszka, daj coś do żarcia, masz?
Nie.
A masz łuk, musimy go zestrzelić albo idź tam, Boże. Kuźwa.
Gdzie? O, fuck! Czemu mnie nie ostrzegłeś?
Amen. Tu Polek Edge.
Kurwa, jest! O matko!
<laughs>
Home! O! Zdążyłem. Dobra, chodź na homa i kończymy.
Ale muszę to złoto mieć.
O Jesus, dobrze, to zrobisz to już po odcinku, bo ja też muszę już lecieć.
Dobra. Więc jak widzicie, tam jest złoto i my już kończymy. Poczekaj. Is home.
Dzięki za ostrzeżenie mnie.
Gdzie to jest? Jej, święte drzewo urosło, zobacz.
Wiem.
<laughs> Zostaw je.
O matko, jaki fail.
Boże.
Żałuję, że tego nie nagrałem.
Dobra, więc my się z wami żegnamy. No chodź tu, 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 tu.
Cześć, pa i narka. Pa, pa.
Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.